Byku!
Nic nie dorwą.
Jesteś największy też, jesteś też największy, więc potrzebujesz dużo rzeczy. A tu kolega.
Ja dwa mini, mini, mini.
Dzisiaj nie jesteś kierownikiem?
Nie, ja już rozdałem paszporty, wiesz, przed tym jak nagrywałeś.
Widziałeś Rosie? Jak sobie świetnie poradził w Chinach?
Właśnie, oglądała... Róża, czy oglądasz vlogi kadrowe? Róża, przyznaj się.
Tak.
Aha, no dobrze. Czyli...
Czyli... Panie kierowniku, tak.
No,
no na to czekaliśmy, na to czekaliśmy.
Chicago Bulls.
Chicago Widzowie, lecimy sobie do Stanów.
Otóż to, dobrze mówi.
Nie kłamię, naprawdę lecimy do Stanów. Eee, jest parę nowych osób. O, kolejna nowa osoba. Dzień dobry.
Odwrotnie. Odwrotnie, do góry. Kodem kreskowym do góry.
Przed nami dziewięć dziesięć godzin lotu. Let's go. Dzień dobry.
Zapraszam panów miejsca do
A kto przodnie? Ja?
No dobra, no.
Let's go!
W naszym dzisiejszym rejsie do Chicago.
Dramat. Co?
Ja nie mam zegarka, nie mam Chicago!
Yeah. <laughs> Dobry początek.
Kochanie, kocham cię, zaraz go znajdziemy.
A jak to się stało, że ci tam zegarek padł?
Yeah, yeah, no, no, no.
Brawo! You are the best, you are the best. Thank you very much.
dziesięć godzin minęło, elegancko, szybko.
Idziemy, bo zbiórka jest tam.
Co myślimy?
Fajnie, tutaj highballa to będzie dobrze.
<laughs>
Schaumburg Christian.
Wyspany kolega?
Tak.
Ameryczka, co?
No, tak. Trochę tak.
Ja testuję.
We will work on, uh, let's say, taking out the trip that we had. So warm up, good warm up, uh, moving, controlling the ball without six six, without we eventually at the end, maybe ten fifteen minutes, uh, we will do this morning exercise with some reception attack, just a circling for you to, to get uh, another uh, a good sweat, and, and that's it for today. Dawaj, Polska!
Tu jest nawet, słuchajcie, yy, taka, tak jakby pięterko i <laughs> jest bieżnia dookoła boiska. I tu jest napisane właśnie, że dziewięć okrążeń to jedna, jedna mila, więc miejscówka jest crazy good. Crazy.
No nie byłby za wysoko, jest efektowny, ale nie zawsze efektywny.
Efektowny, ale nieefektywny, to jest bardzo ładnie e, podsumowane. Ale pytanie, co się liczy bardziej w życiu.
Go!
Yes, sir.
I know, I know.
Jednego mi brakuje. No i dobra, mamy to. Wszyscy róża. Możemy jechać w drogę.
Let's go.
Ja bym mógł nagrywać i wstępy, i zakończenia, wszystko, nie?
Możesz przejąć tego vloga?
Możemy tak zrobić. Jedziemy.
Ale tak, ale tak YouTube'owo. Siemanko, witajcie.
Dobra, Jeszcze raz, jeszcze raz, zróbmy to jeszcze raz.
Umiesz do tylu liczyć?
Teraz się nagrywam, nagrywam. Wszyscy są, jedziemy, tak.
Easy.
Mamy to.
Witam i żegnam.
Witam i żegnam.
No i co? Przyszliśmy nagrać jeszcze ostatni raz w tym roku?
Nie.
Przyjadę może do Gdańska na wycieczkę.
Przyjedź, przyjedź. Tylko nie łam się już, co?
No, nie przewiduję już.
Jakby co, bawcie się dobrze. To dodam, że ja
Teraz jak w familiadzie wszyscy.
Tak. Cześć, mordzia.
Walczcie tutaj, żebyście przywieźli ze cztery zwycięstwa na cztery, nie?
Tak ze cztery to minimum byśmy chcieli.
Dobrze, na razie.
Hmm. Kurczę.
Do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia, widzowie.
Karol Kłos na TikToku.
Karol Kłos na TikToku? Pozdrawiamy Karola Kłos.
Jutro.
Gdzie będziesz grał?
Okay. Ty też możesz przerywać.
No.
Yy.
Masz konkurencję?
A my kibice nie damy się. Jesteśmy w domu, Polacy, jesteśmy w domu.
Tak.
Rodacy, wychodźcie z pracy, przyjeżdżajcie na mecz, dwunasta trzydzieści, środa.
Tak jest. Zapraszamy i, i dopingujemy i walczymy.
Let's go! Let's go!
Robi wrażenie, jeszcze na słuchawkę teraz mi Jestem Bogiem leci.
Robi wrażenie.
Idealnie weszło, jak weszliśmy na halę.
Wygląda trochę, jakby tutaj się koncert miał odbyć, nie? A nie turniej.
Koncertowe granie.
Koncer- granie koncertowe.
When you go to play the games against a strong opponent, or when you go to play some quarterfinals, semifinals, finals, it doesn't matter. So it's important game, all right? Uh, you might feel a sensation of, uh, uh, being anxious. Maybe your palms are sweating, maybe you will be nervous, maybe you will not sleep well, maybe you will feel the tension in the air. And, uh, I just wanna tell you that whatever happens, it's normal. So don't tell yourself, calm down. Because usually when you somebody is nervous and he is aware of it, you will tell yourself, come on, man, just calm down. Don't calm down. This is your subconscious telling you that you are going into something important, that is important for you.
Again, light it up. Hella big. Light it up. Light it up. Up. Represent, gotta do it hella big, had to run it back again. Get, get, light it up. Represent, hella.
Nagrajmy vloga. Pozdrawiamy was, widzowie.
Nie no, wielkie pozdrowienia.
z hali Chicago.
Wielkie pozdrowienia z hali Chicago.
Z hali w Chicago po wygranym meczu.
Na świeżo.
Na świeżo.
O ciężkim, ale, ale
na świeżo. po ciężkim, po ciężkim, ale najważniejszy wynik się liczy, tak?
Co was najmniej zaskoczyło?
Najmniej?
Najmniej nas zaskoczyło to, że była pełna hala.
Tak, to najmniej.
nas najmniej
I że czuliśmy się jak w Polsce. A najbardziej?
Tak. A najbardziej zaskoczyło nas to...
Piłka. Piłka, nas zaskakiwała.
Piłka Piłka nas zaskakiwała.
Zaskakiwała nas czasem, ale jest...
Mikasa.
To była Mikasa?
Ale jesteśmy zadowoleni.
Wow.
Ale jesteśmy zadowoleni, no i super. I lecimy jutro tak samo.
No lecimy.
Pozdrawiamy i, i jak, jak to się mówi, subskrybujcie kanał.
troszeczkę. Subskrybujcie kanał. Maksio, Maksio zawsze.
I jeszcze...
O!
Jest po meczu.
Dzień dobry, gratulujemy. Gratulujemy.
Dzień dobry.
Ochrypliśmy.
Ale było warto, tak?
Adam,
Pitowski.
Okay, ready and go. One, two, and come back. Oh! Okay.
Thank you, brother.
Just three seconds.
Kurde, gościu.
Dziękujemy bardzo za doping, była super atmosfera.
Co masz?
Mam talent w śpiewaniu. Moje serce bije. Sto,
Pokaż te szybkie okulary.
Czy ja mogę, czy ja mogę pozdrowić Łambinowice?
Nie.
Nie, okej, dobra.
Nie no, możesz, możesz.
To nie pozdrawiam.
Zapraszam. Ale pokaż czapeczkę nam tutaj.
Właśnie, właśnie pierwszego dnia mu tak e, spaliło głowę, że teraz zaczął nosić, się nauczył.
Ej,
No, ja widziałem.
Schodzi.
Ja widziałem, jaką miałeś czerwoną, no.
Z kosmosu było widać.
What? Yeah, that's what we're thinking tonight. So you didn't hear from me, but we...
That's so cool.
Yeah, we're excited. Yes, but thank you. You guys have been so great this week.
Thank you.
Rolls or, or throws down the line, all right? So as soon as you have the ball, uh, close the line. And this Robertson, the, the, the guy that, uh, sorry.
Witamy w polskiej siatkówce, vlog.
Witamy. Ja, jak się kumpel bawił?
Dobrze, dzisiaj było fajnie. Nie czułem się zmęczony na meczu. Wszystko było dobrze. Dobry sen, dobra drzemka, dobry trening.
Widziałem, że jakieś e, protipy dostałeś od coacha.
Wiesz co, sam chciałem się spytać. E, pewne rzeczy taktyczne, jak odbierać na boisku.
Okej.
Żeby po prostu rozwiać sobie niejasności, żebym wiedział.
Jak być lepszy?
Tak, jak być lepszy, dokładnie. Ty to się znasz na siatkówce.
Tak, ja się znam. Oczywiście, że się znam.
Kurde. Nie, to jest hit, nie? Jesteśmy w Stanach, w Chicago. Ej, można byłoby się spodziewać, że będzie full sala i tam kibice przeciwko nam. A tu bardziej było Polaków słychać niż Amerykańców, nie? Więc to jest...
Bo w sumie więcej nawet było Polaków niż...
No naprawdę, to jest niesamowite, bo mówi się zawsze, o świetni polscy kibice, super polscy kibice.
Tak.
No i no już to takie stało się naturalne, nie? Że każdy jest do tego przyzwyczajony, a tu jednak, kurde, trzeba to docenić, no bo gdzie byśmy nie polecieli, byliśmy w Chinach, to też by się dało znaleźć Polaków, nie?
Tak.
Tu w Stanach więcej żyje, no to no to jest jeszcze więcej i naprawdę, i jak już przychodzą kibice, no to nie siedzą cicho i nie oglądają, tylko jest doping, ile się da, nie?
Wiadomo. Tak.
No więc szacun dla nich.
Mega fajnie.
To było bardzo dobrze graliśmy. Ja wiedziałem, że będziemy dobrze grać, ale...
Ale,
Ale dalej cię to zaskoczyło.
Ale dalej mnie to zaskoczyło, że możemy aż tak dobrze grać.
ale jesteś inteligentny.
Kochani, teraz!
<laughs> Poprosimy, aquaerobik i wtedy cała drużyna,
I nóżki do góry.
I nóżki do góry.
cała drużyna.
Walczymy, walczymy! <laughs>
I Rosie tam na czele.
Dasz radę. Dasz radę.
Jedź na kadrę, mówili. Ciężko będzie, mówili.
Tak, ciężko. Będziemy ciężko pracować i wygrywać mecze.
Tak. Tak jest.
Jest dobrze.
Dzień dobry.
End. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Facing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. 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 When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach you. Many men have failed. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. Been running from the law. Hope they won't shoot me down.